Zobaczcie, jakie jaja. Dzisiaj jest czternasty. Ja ostatnio nagrałem odcinek o opóźnieniach w dostarczaniu przesyłek i sam zostałem dotknięty opóźnieniem w dostawie. Paczka miała być wczoraj trzynastego, ale paczki niestety nie było jeszcze w punkcie. Domyślam się, że tym razem doszło do problemu w prze-, przetwarzaniu informacji, bo dopiero trzynastego została utworzona przesyłka, a według zapewnień miała być już trzynastego w punkcie. Tak więc no, samemu muszę poczekać na paczkę. No ale nawet nie muszę za dużo czekać, bo paczka już jest dzisiaj do odbioru. No dobra, to trzeba tą paczkę odebrać. Ale tutaj skaner kiepsko działa, to muszę wpisać kod. No, ojej, jaka duża. Ale odebrane. A jakbyście chcieli wiedzieć więcej o opóźnieniach paczek, to zapraszam na kanał Paczka Wiedzy. Tam film o spóźnieniach.